Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ciąg dalszy, słuchajcie, dywagacji na temat zaimka this, that i it. Na pocieszenie wam powiem, że moim skromnym zdaniem dziewięćdziesiąt procent nawet nauczycieli tego nie rozumie. Ja sam tego długo nie rozumiałem, póki nie zacząłem tematu bardzo drążyć. Ale myślę, że to już jest kolejna lekcja i wiele zrozumiecie po tej lekcji. Ktoś zapytał w komentarzu, jaka będzie różnica między why did you do this, dlaczego to zrobiłeś, why did you do that, dlaczego to zrobiłeś i why did you do it, dlaczego to zrobiłeś. I to, co przed chwilą powiedziałem, jakbyście zapytali nauczycieli, tak jak, tak jak mówię, no może się mylę, ale śmiem twierdzić, że dziewięćdziesiąt procent powie, a no, no to, to tamto, a w sumie nie będą wiedzieć w ogóle, o co chodzi. I polscy nauczyciele często mówią, a to daj it, it, it na pewno będzie dobrze. Why did you do it? I, i, i problem z głowy. A to słuchajcie, tak nie działa. Tak naprawdę it to chyba będzie najrzadziej tutaj użyte. I teraz, żeby wam to ułatwić, zrobimy najpierw inny przykład. Zrobimy najpierw przykład nie dlaczego to zrobiłeś, tylko na przykład gdzie to kupiłeś, ok? Bo to, bo to działa bardzo podobnie. Gdzie to kupiłeś? I teraz uwaga. Wyobraźmy sobie, że ni stąd, ni zowąd ktoś do mnie podchodzi i się pyta tak. Where did you buy it? Ok, ja patrzę na niego i ja nie wiem, o co chodzi. Ale co to jest it? O co ty, chłopie, pytasz? Co to jest it? To jest tak, jakby ni stąd, ni zowąd ktoś do was podszedł i się zapytał: Where did you meet him? Gdzie go poznałeś, spotkałeś? Ni stąd, ni zowąd. I wy patrzycie na niego, him, ale kogo? O kim ty mówisz? Więc uwaga, pytanie takie ni stąd, ni zowąd, bez żadnej wcześniejszej rozmowy, bez kontekstu. Pytanie where did you buy it, gdzie to kupiłeś, jest dla Anglika bez sensu, bo on nie wie, co to jest it. W związku z tym, gdybyśmy tak podeszli do kogoś ni stąd, ni zowąd, raczej będziemy coś pokazywać. No wziąłem tu na przykład długopis, tak? I podchodzę do kogoś też ni stąd, ni zowąd, też nie było żadnej rozmowy i się pytam, where did you buy this? I on usłyszał this i on od razu wie, że ja będę coś pokazywał, ok? Pokazuję mu to. I on wie, że chodzi o długopis. No i ten długopis jest po prostu bliżej. Czyli tu będzie this. Jeżeli ja ni stąd, ni zowąd zapytam, where did you buy that?
To on też od razu popatrzy, na co ja pokazuję, ok? Czyli kładę ten długopis ciut dalej i mówię: Where did you buy that? Gdzie to kupiłeś? I on wie, o co chodzi. Wie, że ja coś pokazuję. Pokazałem długopis. I teraz to, co powiedziałem, jeżeli ni stąd, ni zowąd powiecie where did you buy it, nic nie pokazując, to Anglik nie wie, o co chodzi. Ale co to jest to it? Więc to pytanie może być użyte jak najbardziej pod, pod warunkiem, że wcześniej była o czymś rozmowa. Czyli ja najpierw podchodzę i mówię mu: o, what a nice pen, jaki fajny długopis. I teraz mówię: where did you buy it? I on już wie, co to jest it. It to jest ten długopis. No i teraz przechodzimy do właściwej treści lekcji. Dlaczego to zrobiłeś? This, czy that, czy it? I teraz to, co z tym długopisem. Jeżeli ni stąd, ni zowąd podejdziecie do kogoś i się zapytacie, why, why did you do it? A to, co powiedziałem, większość nauczycieli, jestem przekonany, że powie, że jest ok. To Anglik nie wie, o co chodzi, ale zrobiłem co? Co? Co to jest to it? Więc to zdanie jest niemożliwe, jeżeli nie ma wcześniejszego kontekstu. Więc zróbmy właśnie sytuację, że jakby bez kontekstu, bez rozmowy i tak dalej. W kilka dni temu wrzuciłem wam lekcję i mówiłem, że this i that działa nie tylko w przestrzeni, czyli this bliżej, a that dalej, ale też w czasie. Że that to, co było, a this to, co będzie. Proszę bardzo, mamy tu jakiś kamień. I wyobraźmy sobie, że nie wiem, jesteśmy w jakimś parku i słuchajcie, ktoś wziął tego kamienia i rzucił w psa. Rzucił w psa, ja to widzę i podchodzę do chłopaka. I teraz ni stąd, ni zowąd, oczywiście zaraz po tym rzucie, ja się pytam, why did you do that? To, co było, ok? Rzut już był. Why did you do that? Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego rzuciłeś kamieniem? On doskonale wie, o co chodzi, bo jakby pokazuje, czy tu może jakby nie pokazuje, ale on z uwagi na to, że ja od razu pod-, podszedłem, to on doskonale wie, o co chodzi. A z uwagi na to, że to już było, dlatego jest właśnie this. Ale słuchajcie, to, no to jest naprawdę wszystko skomplikowane. Dlatego właśnie wiele osób tego nie rozumie. Czy do sytuacji, która już była, mogę użyć this? Tak, mogę, jeżeli to, co było, jakby dalej istnieje. I teraz przykład. Wziąłem sobie, słuchajcie, zabawkę. No załóżmy, jest to zabawka mojego syna i załóżmy, syn, nie wiem, wczoraj na przykład urwał koło. No tu akurat nie zurwane, no ale wyobrażamy, że sobie urwane, że jest urwane koło. Kiedyś to zrobił. Biorę tę zabawkę, idę do syna i pokazuję mu.
Pokazuję mu na urwane koło, tak? No i teraz użyć this czy that. Tu możecie akurat użyć obydwa. Z uwagi na to, że jest to czynność czasu przeszłego, tak jak rzut tym kamieniem, to mogę powiedzieć that. Why did you do that? Dlaczego to zrobiłeś? W sensie, dlaczego urwałeś koło? I on wie, o co chodzi, bo ja pokazuję. Ale z uwagi na to, że to autko jest tutaj i ja go trzymam w ręku, pokazuję, to mogę też użyć this. Why did you do this? Ok? Czyli do rzutu kamieniem tylko that, bo już tego nie ma. Why did you do that? A tutaj why did you do this albo that? No i teraz ta, to ostatnie zdanie. Co z pytaniem why did you do it? No to co mówiłem wcześniej, jeżeli użyjecie it, to osoba nie wie, o co chodzi, więc musi być wcześniej jakaś rozmowa na przykład. Czyli uwaga, pytanie, czy do tego autka, czy do tego autka lub do tego kamienia i tego psa mogę użyć it? Mogę, słuchajcie. Jeżeli ja na przykład podchodzę, najpierw, najpierw sytuacja z psem. Podchodzę i mówię mu tak. Hey you, as I saw you throw a stone at that dog. Widziałem, jak rzuciłeś kamieniem w tego psa. I teraz chłopak już wie, o, o czym ja mówię. Mówię o rzucie kamieniem i teraz się zapytam. Why did you do it? Dlaczego to zrobiłeś? Więc co to jest to? No ten rzut kamieniem, o którym mu powiedziałem. Jasne? I dokładnie to samo z zabawką. Bo wcześniejszy przykład był taki, że ja nic najpierw nie mówiłem, tylko od razu podchodzę do syna i mówię, ty, czemu to zrobiłeś, tak? I on patrzy na co pokazuje, pokazuje na autko. A teraz na przykład podchodzę do syna i mówię mu tak, hey, I saw you break your toy. Widziałem, jak zepsułeś zabawkę. Why did you do it? Dlaczego to zrobiłeś? I teraz co to jest it? No zepsucie zabawki. I syn wie, o co chodzi, bo najpierw nawiązałem jakąś tam rozmową. I teraz mówię, why did you do it? Innymi słowy, w przypadku zabawki jest, są możliwe wszystkie trzy, tak? Why did you do this? I pokazuję. I teraz tu, dlatego this. Why did you do that? Yy, ponieważ czynność czasu przyszłego już była, przechodzę na that. No i jeżeli wcześniej nawiążę do rozmowy, widziałem, jak urwałeś koło, dlaczego to zrobiłeś? Why did you do it? No mam nadzieję, że coś rozjaśniłem. I tu jeszcze mamy fragment z gramatyki ze słownika Cambridge, to co wam już mówiłem wielokrotnie, że that używamy do tego, co już padło.
I tu mamy powiedziane, we also use that to refer back to a whole clause. Czyli również używamy that, aby się odnieść do tyłu z powrotem do całego zdania. Clause to jest zdanie w takiej terminologii gramatycznej. Jaki tu mamy przykład? Osoba A mówi, we are having a few friends around for dinner. Would you like to come? Tak, czyli ta osoba A powiedziała, że czas teraźniejszy ciągły do zaplanowanej przyszłości, czyli będziemy mieć kilku znajomych na obiedzie, czy chciałbyś przyjść? That sounds lovely. That, czyli to that tyczy się całego zdania. To brzmi super. Całe to twoje zdanie, to zaproszenie brzmi super. To, co ktoś powiedział, to już jest that. Kolejny przykład. Why don't you come, uh, why don't you come at around eight? Dlaczego może byś tak przyszedł, to jest propozycja, może byś tak przyszedł koło ósmej. That'll give me time to get ready. To mi da czas, żeby się przygotować. Czyli to, że przyjdziesz koło ósmej, to co powiedziałem, to jest teraz ukryte w tym that. I kolejny przykład. Can you tell Cat to hurry up? Czy mógłbyś powiedzieć tej Cat, żeby się pospieszyła, lub jeżeli nie wiem, nie wiemy, czy to ona, czy on. We've got to leave at eleven. Musimy wyjechać o jedenastej. I've already told her that. Już jej to powiedziałem. I co to jest to? No to, żeby, to co tu zostało powiedziane, żeby się pospieszyła. No i tu jest jeszcze raz powiedziane, we use that to refer back, back to something that has already been spoken or written about. To, co zostało powiedziane lub napisane. If he gets that job in London, he'll be able to visit us more often. Czyli jeśli on dostanie tą, tę pracę, widzicie, Polak był, byłby tu pewnie skłonny powiedzieć this job. To, co zostało powiedziane lub napisane, czyli tu jest jakaś rozmowa, oczywiście to zdanie jest wyrwane z kontekstu, czyli rozmawiają o jakiejś tam pracy. Ty, słuchaj, on szuka pracy, no fajna praca. I zobaczcie, my powiemy, no jeśli dostanie tę pracę, tę, o której rozmawiamy, tak? Także tym bardziej będziemy skłonni, będziemy skłonni użyć this, ale nie, jest that, bo ktoś powiedział o jakiejś pracy i ja się teraz odnoszę. Jeśli on dostanie tę pracę, o której wspomniałeś, he'll be able, on będzie w stanie odwiedzać nas częściej. Dzięki, trzymajcie się.